Chernobylite to gra gliwickiego studia The Farm 51, która ukazała się we wczesnym dostępie w 2019 roku na PC-tach po sukcesie zbiórki na Kickstarterze. Pełna jej wersja premierę miała w lipcu 2021 na blaszakach i konsolach poprzedniej generacji, a 21 kwietnia tego roku wydana została odświeżona wersja na PlayStation 5. Co zatem zmieniło się względem wersji konsolowych? Głównie aspekt jakościowy, czyli grafika, która ma dwa tryby graficzne. Wydajności działający w 60 klatkach, ale 1080p, no i 30 klatkach w 4K z obsługą ray tracingu, to już opcja trybu jakościowego. Słowem, wygląda niebo lepiej, ale poruszanie się w 30 klatkach trochę męczy oko. Męczy też to, w jaki sposób porusza się Igor, czyli postać, którą kierujemy. Dosłownie jak naładowany wózek z Tesco, gdzie zwrot o 180 stopni, w przypadku kiedy wróg stoi za nami albo teleportuje się za naszymi plecami, powoduje czasami sporą stratę paska zdrowia, zanim w ogóle zdążymy się obrócić. Uderzyło mnie to tym bardziej, kiedy odpaliłem Battlefielda krótko po sesji w Chernobylite i dosłownie zakręciłem pirueta, kiedy wychyliłem gałkę i nie poczułem żadnego oporu. To, co może jeszcze nie do końca się podobać, to także ogromna powtarzalność. Po pierwsze map, na których wypełniamy zadania, bo jest ich tylko kilka i są do tego bardzo niewielkie, a powtarzając je trzeci, czwarty czy piąty raz, dosłownie wyryją nam się w głowie jak droga z klubu do domu. Dodatkowo w tych samych miejscach przeważnie napotkamy grupy przeciwników i surowce, które zbieramy po to, by ulepszać ekwipunek i bazę, ale także które w małym stopniu podnoszą nasze umiejętności. Dodatkowo te same kwestie wypowiadane przez handlarzy i żołnierzy, którzy mają przemyślenia niczym bohaterowie mody na sukces, tyle że gadają do siebie prawie wyłącznie o żarci i o tym, jakby nie chcieli trafić na nas. Tak, na psychola Chiminiuka. To, że Igor jest odklejony, to akurat możemy się domyśleć, skoro chwyta najbardziej napromieniowany składnik prawie gołą ręką, gada z lalkami i swoją zaginioną byłą, ale to już osobna, trochę bardziej skomplikowana sprawa. Mówiąc tylko, że żołnierze powtarzają te same kwestie często, mam na myśli bardzo często. Zbieranie jak zbieranie zajmuje sporo czasu i niekoniecznie jest to rzecz, którą uwielbiamy jako gracze robić. Problem jednak w Chernobylite nie stanowi samo zbieranie, bo wystarczy wcisnąć przycisk, wiadomo, ale urządzenie, które podświetla materiały w okolicy, jest po prostu zbyt wolne i odstęp pomiędzy kolejną możliwością przeskanowania terenu trwa zbyt długo, bo kilka dobrych sekund. Jak się jednak okazuje, korzystamy po prostu z przestarzałej wersji urządzenia i otrzymujemy z czasem możliwość ulepszenia tego sprzętu, ale niestety w mojej opinii dzieje się to zbyt późno i zbyt długo jesteśmy zmuszeni do mozolnego skanowania terenu. Pod koniec gry dosłownie przebiegałem mapę, nie zważając już na wrogów i surowce, byle tylko popchnąć fabułę do finału, bo gra przez te powtarzalne elementy wydaje się po prostu zbyt długa, Plus za to, że niektóre miejscówki są bardzo klimatyczne, jak na przykład opuszczone domki w lesie z charakterystycznymi malunkami z okresu i tak ikoniczne jak Diabelski Młyn czy karuzela w Czarnobylu. Odwzorowane są bardzo dokładnie, w końcu twórcy korzystali z fotogrametrii, przenosząc je do świata gry. Jednak ograniczali się chyba zapewne tylko do miejsc, pomijając modele postaci, których twarze skryte są za maskami. I o ile w terenie jest to jak najbardziej zrozumiałe, to już w bazie totalnie nie kapuje. Tym bardziej, że dbamy o to, żeby powietrze było tam czyste. Poza tym Saszko. Saszko w naszej drużynie wydaje się, krótko mówiąc, jak na człowieka dość nieproporcjonalny, chyba że to w jego wypadku skutki promieniowania. Baza pełni rolę hubu, z której wyruszamy w misję. Możemy też w niej tworzyć maszyny do produkcji materiałów użytecznych, jak na przykład apteczki, broń czy naboje, które później rozmieszczamy według własnego uznania. Takie postapokaliptyczne feng shui. Musimy poza tym zadbać o komfort współtowarzyszy, stawiając odpowiednią ilość łóżek, zapewniając bezpieczeństwo, a więc czyste, zdrowe powietrze i dbając o tak przyziemne ludzkie wygody, jak na przykład telewizor czy stoliki i krzesła, które budujemy z środków mechanicznych i ziółek, bo wiadomo, bez palenia się nie obejdzie przy składaniu krzesełek bez instrukcji. Wie to każdy, kto składał meble z Black Red White. No i oczywiście trzeba zasilić jeszcze wszystkie te sprzęty. Jeśli olejemy ten element gry, wpłynie to na pogorszenie samopoczucia przyjaciół i spadną procentowe szanse na sukces podczas kolejnych misji. Zazwyczaj drużynie zlecamy przejęcie surowców z punktów zrzutu, ale nic też nie stoi na przeszkodzie, by przydzielać im misję fabularną, a samemu wykonać poboczną. Tyle w takim wypadku nie mamy możliwości podejmowania istotnych fabularnie wyborów. Te wpływają bowiem na relacje z członkami drużyny. Jeśli będą się pogarszać, to złe relacje mogą spowodować, że w kluczowej ostatniej misji, która rozrysowana jest od początku na tablicy i wymagane jest, aby najlepiej przystąpić do niej w pełnym składzie osobowym, zebrać wszystkie materiały i przeprowadzić śledztwa, to taki kompan, z którym mamy kosę, może nas olać i zrezygnować z jej udziału. Przy podejmowaniu decyzji kierować się będziemy więc nie tyle, tak jak w moim przekonaniu, kwestią moralną i tym, co mi w duszy grało, a relacjami łączącymi mnie z grupą, tak by były pozytywne, w najgorszym wypadku neutralne, bo inaczej, mimo że udało nam się utrzymać grupę, to i tak na końcu z całej piątki część może strzelić focha i pozostanie na przykład tylko jedna osoba. Wybieramy zawsze jedną z dwóch odpowiedzi, które zaproponują dwaj członkowie naszej grupy. Wybór spowoduje zadowolenie u tego, którego poparliśmy, a niezadowolenie u drugiego. Wystarczy więc zapamiętać, jakie relacje łączą nas z każdym z nich i lawirować tak, by relacje w gruncie rzeczy były wypośrodkowane. Jeśli jesteśmy z kimś w złych relacjach, to właśnie jego odpowiedź powinniśmy poprzeć podczas kolejnej misji, bo dobre relacje mogą przerodzić się co najwyżej w neutralne, a to już wystarczy na końcu gry, by taka osoba z nami została i przystąpiła do finału. Poza tym nie ma większych konsekwencji wyborów, niektóre tylko z nich rzutować będą na tym, czy bohater w ogóle do nas dołączy, ale są dość jasne, a niektóre wpłyną na zwiększenie lub zmniejszenie patroli w rejonie.
Bodaj tylko jedna decyzja wpływa na to, czy aktywuje się dodatkowe zadanie. Największym jednak minusem gry jest to, że gry w ogóle można nie ukończyć. Mi się nie udało przejść gry za pierwszym razem, a przez powtarzalność na razie tytuł sobie odpuściłem. Szkoda, tym bardziej, że w końcu jest to wersja odświeżona, która powinna być pozbawiona wszelkich większych błędów, a tym bardziej takiego, który uniemożliwia zakończenie gry. Czytałem opinie innych graczy, którzy także mieli takie same problemy z grą jak ja. Dla mnie właśnie to był powód, dla którego nie kupiłem gry na PlayStation 4, ale przejście na nową generację nic w tej kwestii nie zmieniło. Powiem tak, złe relacje z towarzyszem mogą przerodzić się w straszne, a wówczas może się z nami pożegnać dużo wcześniej, na odchodne kierując jeszcze w naszą stronę kilka niemiłych epitetów. Tak miałem z Tarakanem, którego decyzji nie popierałem i ogólnie gościa olewałem. Gra ma jednak piękne założenie, że każdą naszą decyzję możemy zmienić w trakcie gry.
Замедляться, ускоряться или сжиматься, или обращаться вспять.
W jaki sposób?
Что-то, что может принимать форму,
Umierając. Mając odpowiednią ilość materiałów, możemy w bazie postawić nowiusieńki uśmiercacz, czyli komorę radiacyjną. Umierając, nie tracimy wyposażenia, ale przenosimy się do tak jakby duchowego korytarza z pokojami, w których mamy kluczowe wątki gry i za pomocą kryształów Czarnobylitu zmienić możemy poprzednie decyzje.
Он нашел но кто-то другой добрался туда первым. Я позволил ему забрать еду и уйти.
Sprawdzić więc możemy różne konsekwencje alternatywnych wyborów bez konieczności grania po raz drugi.
Давай изменим хронологию.
Chciałem więc sprawdzić, czy zmiany decyzji mogą spowodować, że Tarakan pozostanie w drużynie i przy okazji, czy będę miał możliwość odblokowania misji, której dostęp sam sobie uniemożliwiłem wcześniejszymi decyzjami.
Давай изменим прошлое.
Po pierwszych zmianach gra się zwiesiła, ale udało mi się jakoś odzyskać dostęp do gry i straciłem tylko jeden dzień w grze. Spróbowałem więc drugi raz i ponownie gra się zwiesiła, ale tym razem usunęło mi wszystkie zapisy gry. Nie dowiedziałem się więc, czy Tarakan wróciłby do drużyny, choć czytałem, że jest to raczej niemożliwe, jeśli członek już raz nas opuści w trakcie gry. No i oczywiście straciłem dostęp do ostatniej misji. Dla mnie to wielki minus, bo uważam, że gra ma potężnego buga związanego z kluczowym elementem gry, który jest czymś świeżym i w założeniu kluczowym elementem konstrukcji świata gry.
Мы еще можем быть вместе, Игорь. Но ты должен узнать всю правду, если действительно хочешь найти меня.
Niestety nie działa jak należy. Znowu schemat podejmowanych przez gracza wyborów jest prosty, bo kierujemy się relacjami. Ponadto przy rozdzielaniu zadań zwracam uwagę, by szanse na powodzenie przekraczały magiczne 80%, co już wróży sukces, a rozdzielenie żywności to raczej rutyna, bo ciężko by jej w ogóle zabrakło. Decyzje poboczne także nie niosą za sobą większych konsekwencji. Dobrym przykładem na to jest moment, w którym żołnierze przychodzą do osady Olgi i straszą, że jeśli brama nie ustąpi, to mieszkańcy pożałują. Gadka szmatka, żołnierze odchodzą, nie wzywają posiłków, nie próbują siłowo wejść do środka. Czy zabijemy ich od razu, czy chwilę później jak odejdą, nie ma większego znaczenia. Czasami tylko jesteśmy postawieni przed wyborem, czy pomóc uwięzionemu żołnierzowi Naru, W zamian za co możemy liczyć na to, że przy najbliższym pojmaniu uwolni nas z celi, ale tak naprawdę znacznie szybciej w takim wypadku jest wczytać zapis sprzed chwili i znaleźć się z powrotem w misji. Mimo wszystko i tak widać serce twórców, którzy nie bali się eksperymentować i spróbować czegoś nowego, i za to serducho ogromny plus. Takim przykładem są na przykład śledztwa, które możemy przeprowadzać, zbierając wskazówki. Aby mieć większy ogląd na historię, musimy rozwiązać 4 śledztwa, z których dowiemy się, kim na przykład jest Czarny Stalker, a więc główny protagonista, i co stało się z naszą ukochaną Tatianą, a także jakie role pełniły inne osoby w całej historii, co zwiększy ogląd na sytuację w takim wypadku może realnie wpłynąć na nasze decyzje, kiedy na przykład na szali będzie życie niektórych z tych bohaterów. Zebrane wskazówki przeniesione zostają do wirtualnej rzeczywistości i zobrazowane za pomocą urządzenia zwanego Ariadną, nad którą pracował nasz bohater. Na etapie badań urządzenia nie było jeszcze źródła mocy zdolnego go zasilić. Dopiero sposobność nadarzyła się, kiedy pojawił się nowy składnik zwany Czarnobylitem, którego właściwości pozostają jeszcze niezbadane. Wiadomym jest to, że posiada ogromne pokłady energii, bo między innymi uzbrojony w specjalny sprzęt potrafi tworzyć tunele czasoprzestrzenne. Takim właśnie tunelem wracamy do bazy. Jest to pomocne, bo od nas zależy, kiedy chcemy do niej wrócić. Wykonaliśmy zadanie, ale chcemy jeszcze zebrać wszystkie wskazówki i składniki. Proszę bardzo. Kiedy będziemy gotowi, odpalamy nasze urządzenie i wracamy do bazy. Przez takie wyłomy do świata przenoszą się także stwory, zwane tutaj cieniami, które wyglądem przypominają cienie z serii Metro. Nie dysponują żadną bronią, tylko w przypadku, kiedy nas zauważą, biegną w naszą stronę i okładają pięściami. Warto szybko ich załatwić, bo w bliskiej odległości, co tyczy się także żołnierzy, Igor zamiast strzelać z broni uderza kolbą, bo przycisk strzału w zwarciu odpowiada również za uderzenie. Jesteśmy w zasadzie w takim wypadku bezbronni. Czasami jeszcze dochodzi do lagów i w zasadzie nie wiadomo, co się przed nami dzieje. Najlepiej w wypadku stworów jest uciekać i trzymać się z nimi na dystans. Prócz cieni pojawiają się także stwory przypominające facehuggery, które teleportują się i plują czymś w naszą stronę. Jest to najbardziej frustrujący z przeciwników, ale tylko dlatego, że tak jak powiedziałem, Igor nie spieszy się z obrotami i zanim zlokalizujemy stwora, potrafi zbić sporo z paska zdrowia. Poza tym walczymy także z żołnierzami Naru, a walka z nimi nie jest zbyt emocjonująca na początku i na końcu. Dlaczego? Na początku natrafimy na dwuosobowe składy. Nie wzywają posiłków, a i potrafią szybko przejść w zwykły tryb patrolowania, mimo że przed chwilą zabiliśmy im kolegę na oczach. W prosty sposób można ich zlikwidować po cichu, ale jeśli pozostajemy już w ich zasięgu, to zachowują się całkiem przyzwoicie. Chowają się za osłonami, krzyczą do siebie i próbują nas zajść od tyłu. Tym bardziej, kiedy pojawiają się już większe grupy, gdzieś tak w połowie gry. Z czasem także dochodzą potężniejsi uzbrojeni żołnierze, którzy wykorzystują swoją siłę i prą w naszą stronę, a więc w tej kwestii jest nieźle. Problem zaczyna się znowu, kiedy ulepszamy nasze umiejętności i wyposażenie. Stajemy się praktycznie niewidzialni i niepokonani, a walka przestaje sprawiać jakiekolwiek trudności. Prócz paska zdrowia i tarczy mamy także pasek poczytalności, który spada im więcej mordujemy.
Nie spada tylko, jeśli ogłuszamy przeciwników. Przy spadku poczytalności nie widzimy białych myszek, ale widoczność zostaje ograniczona. Jak poprawiać stan psychiki? W jedyny słuszny sposób, bo z pomocą alkoholu. Zabawnie zresztą wyglądały momenty, w których po zdjęciu żołnierza piłem bełtę w krzakach, zanim zabrałem się za kolejnego. Bo wiadomo, percepcja po bełcie się wyostrza. Czasami pojawia się także czarny stalker. Wówczas zostajemy ostrzeżeni przez głos Tatiany o tym, że się zbliża, a po chwili pojawia się portal, z którego wychodzi stalker. Z boku ekranu pojawia się licznik odmierzający 2 minuty, a my możemy albo uciekać i unikać strzałów, albo podjąć się walki. Jeśli jednak już posiadamy potężnego railguna albo pompkę z ulepszonymi umiejętnościami posługiwania się nią, to wystarczy kilka strzałów, by go pokonać. Arsenał. Arsenał prócz klasyki takiej jak rewolwer i AK, to właśnie broń kosmiczna, railgun i druga, którą posługuje się czarny stalker. Równie potężna, ale do jej wystrzału potrzeba ją naładować i strzela się przez to trochę intuicyjnie. Każdą z broni możemy ulepszać, stawiając własne stoły w bazie, na które czasami też możemy trafić w lokacji. Znowu, trzymając surowce przy dupie, możemy zastawiać pułapki albo fajerwerki, które odwracają uwagę, ale też urządzenia wpływające na pogodę, na przykład zmniejszające promieniowanie czy ilość dziur, przez które przechodzą stwory i opóźniające burzę, która zwiastuje przybycie czarnego stalkera. Jeśli chodzi o klimat gry, to jest to połączenie serii Metro i Stalkera i sporo jest nawiązań i smaczków, które fani na pewno wyłapią, ale też wydaje mi się, że twórcy czerpali inspirację z Silent Hilla, gdzie mgłę zastąpiło promieniowanie, a radio licznik Geigera. Swoją drogą żałuję, że nie działał na zasadzie skanera z Alien Isolation i wskazuje na przykład położenie potężniejszego stwora, bo emocje na pewno byłyby większe. A właśnie, czy gra straszy? No ile sami zadbacie o klimat, to znaczy nałożycie sobie słuchawki i gracie w ciemności, to klimat potrafi być gęsty. Czasami pojawiają się też jumpscary, no ale tak sobie myślę, że pewnie takich kozaków jak wy nic już tutaj nie wystraszy. Podsumowując, każdy plus rozgrywki ma jeden albo kilka minusów. Do tego największym dla mnie błędem jest to, że gry można w ogóle nie ukończyć. Dlatego każdy aspekt, który oceniam, jest mocno wypośrodkowany. To, co może zniechęcić, to powtarzalność map i elementów, którymi w grach jesteśmy już trochę zmęczeni, a mam tu na myśli zbieractwo. Historia mimo to jest dobra i wciąga na tyle, że pomimo powtarzalności chcemy ujrzeć finał. Wybory raczej są podyktowane tym, by utrzymać dobre relacje z drużyną i zakończyć misję w pełnym składzie, gdzie na pewno tych wyborów byłoby więcej. Nie mogę tego jednak potwierdzić, bo gra usunęła mi zapisy. Jeśli miałbym podsumować miód z rozgrywki, to podobało mi się na pewno walka i klimat gry. Może trochę brakowało różnorodności mutantów, no i jest też kilka mniejszych błędów, jak na przykład blokowanie przeciwników na obiektach, czasami nie odpalały się kwestie dialogowe, które blokowały dalszą rozgrywkę, a ekwipunek żołnierzy potrafił zasłonić pół ekranu. No jest jeszcze jeden błąd, który można akurat wykorzystać, bo na przykład wczytanie zapisu powodowało, że surowce pojawiały się na nowo, mimo że już je zebraliśmy, ale to jest drobnica. Słabo też wykorzystano możliwości nowego kontrolera i uczucie jest pewnie zbliżone do DualShocka. Dużo serducho jednak za mnogość opcji, dlatego moja ocena za rozgrywkę to 6. W tle przygrywały utwory mocno budujące klimat, a głosy bohaterów to wysoki poziom. No oczywiście prawilnym wyborem byłby język rosyjski, by poczuć się jak w klasykach gatunku, ale z wiadomych względów dla tych, którzy mają go głęboko w tunelu czasoprzestrzennym, jest język angielski do wyboru. No i gra oczywiście ma polskie napisy. Dodać warto, że twórcy wspierali Ukrainę i dochód zakupu gry częściowo przeznaczony został właśnie na pomoc dla niej. Jeśli jeszcze wam to nie wystarcza, to dużo bohaterów w grze ma ukraińskie korzenie. Za udźwiękowienie więc mocne 7. Grafika w trybie jakościowym prezentuje się bardzo dobrze, prócz może modeli bohaterów, a w trybie wydajności wygląda nieco gorzej. Dlatego grafikę oceniam na 6. Końcowa zatem ocena dla Chernobylite to trochę ponad 6. W przyszłości chciałbym zobaczyć podobną grę, ale może osadzoną w naszych polskich realiach. Na pewno bym czekał. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam. Hej!